Witam moje kochane barany w czytaniu romantycznym. Jeżeli coś będzie silnie e, się ukazywało, co nie jest e, ze sfery romantycznej, to też Wam dam znać, ale głównie koncentrujemy się tutaj na miłości. Natomiast w każdy tak naprawdę, każdą energię można przełożyć na inny aspekt e, naszego życia. E, jest to czytanie ponadczasowe, e, więc będzie uh, re- rezonować kiedykolwiek, e, znaczy może rezonować kiedykolwiek. I zobaczcie, no pierwsza karta, która już tu wyskakuje, mimo że jeszcze, e, że tak powiem, nie zadecydowałam, że będę wykładać, bo jeszcze gadam, ale jak to energia barana jest niecierpliwa, zobaczcie. Dwa, znaczy yy, bratnie dusze, tak? Dwa serducha. Um, ojejku, po prostu ktoś, a wiecie co właśnie, wiecie co skupiło szczególną moją uwagę tym razem na tą kartę, w tej karcie? To jest przede wszystkim energia tutaj e, takiego, no wyższa energia, tak? Wszechświat, nie wiem, Bóg, e, jakkolwiek sobie to tam nazwiecie, w cokolwiek wierzycie, nieistotne, ale taka energia wyższa, tak? E, I klucz, który trzyma jeden z tych pingwinków. Ktoś odnajdzie klucz do waszego serca, moi kochani. Piękna energia, cudowna, cudowna, naprawdę. Um, Zaraz ją będę rozkładać, no i zobaczmy co jeszcze. I oczywiście zanim e, będę gadać na temat rozkładu, to bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wspaniałe e, komentarze, za cudowną energię, którą mi wysyłacie. Ja ją wysyłam do Was z powrotem, zwielokrotnioną. E, niech Wam się e, dobrze e, dzieje, niech spełniają się Wasze marzenia. E, I kochani moi, <clears throat> cieszę się, że jesteście po prostu, naprawdę. E, zobaczcie, mamy tu nową energię, nową energię, nowe życie. Coś nowego się tu dzieje. O, no i słuchajcie. Ha. E, słuchajcie, mamy tutaj energię, która mówi o tym, że idzie do Was po prostu miłość, która sprawi, że będziecie szczęśliwi. Jakby cały czas mi się tu pokazuje, zobaczcie. Tu mamy klucz, a tu mamy jajo z dziurką do klucza, tak? Jakby i ten klucz tutaj otworzy Wam szczęście. To jest karta energia szczęścia, happy, happy, tak? E, zobaczcie, no, poznacie kogoś i słuchajcie, to może być przyjaciel, tak? To może być jakaś inna bratnia dusza. Nie zawsze bratnią duszą musi być relacja romantyczna, pamiętajcie o tym. Ktoś Wam otworzy drzwi do szczęścia.
Em, no i właśnie mamy tutaj taką energię spokojnie, tak? Jeżeli jesteście zniecierpliwieni, em, bo nic się nie dzieje w tej sferze, to po prostu e, karty Wam mówią spokojnie. Tu już się pojawia coś nowego, tak? E, będziecie błogosławieni, a niektórzy z Was, moi drodzy, mm, mogą spodziewać się dziecka, jak również. No i zobaczmy, kochani, zobaczmy, cóż jeszcze te energie chcą Wam powiedzieć. No właśnie, as! Um, o, i paś, kochani, no tu mamy zakochanie się, mamy nowy romans, nową znajomość, um, która jest pełna pasji, ale też uczuć, tak? E, mamy słodką energię połączoną z, e, z bardzo ognistą energią. No zresztą wy to jesteś, jest, <laughs> wy jesteście ogniem, tak? Jeżeli nawet oglądacie to czytanie um, z myślą o tej drugiej osobie, która jest baranem, tak? To tutaj mamy, zobaczcie, no ogień, po prostu ogień, e, dużo pasji, dużo namiętności i przy tym wszystkim zrodzenie się nowego uczucia, zakochanie się, e, ale piękna, słodka energia. Po prostu takie czytanie, e, no, słodziutkie. Hmm. Dla nie, o, no widzicie, i to, słuchajcie, ta znajomość może zakończyć się małżeństwem, tak, albo no, stałym związkiem. To jest ktoś, kto chce Wam zaoferować, jest gotów właśnie iść w ten związek um, z, z takimi intencjami zbudowania przyszłości, tak? Um, ale słuchajcie, mam też energię taką i to y, powiem Wam tak, ja tu odwróciłam też y, sobie i zobaczyłam trzy karty, podejrzałam sobie, nie wyłożyłam ich, ale tak czułam, że one będą tu potrzebne, ponieważ dla niektórych z Was powraca ktoś, to może być ktoś z przeszłości, ale dla, dla tych, dla których jest to zupełnie nowa energia, to ona może być z poprzedniego życia, tak? Jakby, że znacie tę osobę z poprzedniego życia.
A w poprzednim życiu, jakby, bo tu jest taka energia powracająca, słuchajcie, gdzie jakby um, karma została wyczyszczona, wyrównana, tak, po tym jak na przykład tutaj mogło się coś wydarzyć typu, że ktoś kogoś zostawił, no jest tu jakaś utrata lub po prostu nawet mógł ktoś um- umrzeć, tak, e, i zostawić. Tu mamy taką energię właśnie, że jedna osoba została zostawiona. No i oczywiście to może być z różnych powodów. I teraz słuchajcie, więc z tą osobą będziecie mieć bardzo głęboką koneksję, tak? Tutaj się za, jakby ta osoba ma klucz do waszego serca, ponieważ ona już was kochała kiedyś. Um, więc będzie dla was niezwykłym to, że z tą osobą wszystko będzie takie znajome. Będziecie mieć uczucie, jakbyście znali tę osobę, tak? sto lat, mimo że dopiero się poznacie. Będą, będzie dużo rzeczy pasowało, jakby będziecie mieć dużo wspólnego ze sobą, będziecie e, mieć takie poczucie, o, może być też nawet tak, że będziecie mówić te same rzeczy, tak? Albo w tym samym czasie. Jest to wszystko właśnie oznaka mm, tego, że już wcześniej się znaliście, że wasze serca, wasze dusze się bardzo dobrze znają. Jaka piękna energia, moi kochani. I tutaj rzeczywiście mamy taką, że był właśnie jakiś zawód, był jakaś, było, no wydarzyło się coś smutnego, tak? I moi kochani, niektórzy z Was nawet właśnie, powiedzmy, mogą rozpaczać dalej o, nad kimś, kto Wam zadał ból, wbił ser-, nóż w serce, o kim nie możecie zapomnieć, ale tu pojawia się ktoś nowy, tak? Więc to mogą być dwie oddzielne energie. E... I tu właśnie jest taka energia, że dalej w Was się tli mnóstwo uczuć, tak, do tej osoby. I teraz tak, tu, tu mam naprawdę, tu mam dwa, dwa scenariusze. Dla jednych z Was to jest ta energia, o której tu mówię, że ktoś został zraniony, że dalej nie może zapomnieć, że dalej się tli ta miłość. Um, I tu będzie odrodzenie jakby tej, tej miłości, czyli tak jak mówię, to może być ta historia, o której teraz mówię, to może być wszystko, to się mogło wydarzyć w poprzednim życiu, tak? No ale jeżeli z Wami to rezonuje na ten moment, jeżeli rzeczywiście macie taką sytuację, no to tu rzeczywiście może też to iść w tym, może to być taki scenariusz, tak? Że mam nadzieję, że się nie pogubiliście, że opłakujecie kogoś, że nie, nie możecie zapomnieć i przychodzi albo ktoś zupełnie nowy, no albo wraca ktoś, nie jest wykluczone, że wraca, tak? I teraz słuchajcie, Natomiast dla tych, dla których ktoś wraca, tak, tutaj było coś się wydarzyło i było, był zawód miłosny, może ktoś kogoś zdradził i tak dalej. Um, to tym razem wraca. No i takie, scena, takie scenariusze są rzadkie, tak, gdzie ktoś nabroił i wraca i teraz jest wszystko super i cacy, tak? Dlatego, tak jak mówię, czuję, że dla większości z Was jest to ktoś nowy, tak? Ale ktoś z poprzedniego życia, czyli bratnia dusza, no niesamowite połączenie. I teraz, co my tu mamy jeszcze? Teraz mamy... Ha! I jeszcze jeden mam scenariusz. Dla tych, którzy tutaj się zakochują albo zakochają zaraz, w, w, bo przychodzi ktoś, kto otwiera po prostu um, wasze serduszko, może powrócić osoba z przeszłości, tak? Może się tak zdarzyć, na której Wam kiedyś zależało, która Was skrzywdziła. Jeszcze jest taki scenariusz, ok? No i teraz tak, moi kochani, um, tu mamy, rzeczywiście mam tutaj tę energię, ktoś może właśnie Was cały czas obserwować, ta osoba, jeżeli jest ktoś, kto powraca, tak? Ktoś z przeszłości, ktoś, kto nabiera teraz jakby odwagi, żeby no, pojawić się znowu. No i oczywiście od Was zależy, co zrobicie, tak? Czy Wy jeszcze chcecie tą osobę? W każdym bądź razie ta miłość, co jest tu, jest przepiękna. Ja ją jeszcze tutaj rozłożę. Tak, to jest ktoś, słuchajcie, kto chce, chce założyć, um, chce być w, w stałym związku, tak? Chce budować przyszłość z Wami. Ktoś, kto jest gotowy na to. Tak, tutaj perspektywy są bardzo pozytywne, ale niewykluczone, że będziecie mieć jakby osobę do wyboru, tak? No bo pojawi się nowa, ale też może powrócić stara. Tylko że w tym przypadku, no ta jest tak cudowna, że jakby wy już nie będziecie chcieli osoby z przeszłości, tak? Em, z tej przeszłości, no, z tego życia. Słuchajcie, macie gwiazdę. Jest to związek, który jest przeznaczony, tak, wam. Wspaniała energia. Mm. <laughs> Połączenie po prostu wieczne, tak? Znów potwierdzenie tego, że um, jest to e, e, miłość, która już e, trwa e, być może wiele żyć. E, natomiast dla niektórych z Was będziecie mieć do wyboru, tak? Dwie osoby.
Eee, I tu jeszcze, nie wiem, czy powiedziałam, ta osoba, z którą mieliście w poprzednim życiu tutaj e, do czynienia, to tutaj właśnie jakby w tym życiu możecie być razem. W końcu karma została wyczyszczona, wyrównana, tak? I dlatego ta osoba powraca. Też po to, żeby jakby tutaj wynagrodzić właśnie to, że Was zostawiła, tak? <clears throat> Ale piękna energia, głęboka, bardzo głęboka, moi kochani. Mhm. To jest, no właśnie, pewne rzeczy zostały, zostają uzdrowione między Wami. Jest potencjał ogromny na sukces tego związku, zdecydowanie. Jakby tutaj trwa progres, jeśli chodzi w ogóle o budowanie się tej energii. Być może już poznaliście tę osobę albo dopiero poznacie, tak? Tam już się za kulisami, jeżeli jeszcze do Was nie przyszła, dużo dzieje. Um, I jakby jest to taka miłość właśnie, gdzie w przeszłości było dużo walki, tak, o siebie. E, może były jakieś przeszkody i Wy po prostu nieustannie walczyliście o to, żeby w końcu być razem i w tym życiu właśnie Wam się udaje. Co za piękna energia, moi kochani. Um, piękne czytanie, naprawdę. <laughs> Zobaczcie, no co jest Wam przeznaczone, przychodzi do Was po prostu. Jesteście sobie przeznaczeni, koniec, kropka. Jesteście przeznaczeni sobie, żeby być w tym życiu razem. I jest to związek, tak jak mówię, który przeszedł mnóstwo już transformacji i teraz jest gotowy, żeby rozwinąć się, żeby kwitnąć. Ha, jest wybór, słuchajcie, no jednak jest wybór. No i to będzie taką waszą wisienką na torcie, dlatego że em, możecie mieć satysfakcję, że wraca ktoś z przeszłości, kto wcześniej, no, nie chciał z wami być. Ale myślę, że większość z Was już po prostu będzie mieć to gdzieś za przeproszeniem, ponieważ ta miłość, co tu się pojawia, to jest w ogóle, jakby wszystko schodzi na plan dalszy. W każdym razie macie wisienkę na torcie. Piękna energia, moi kochani. I pod spodem słońce. W końcu czas na to, żeby być szczęśliwym, tak? Um, piękna energia, moi kochani, piękna. Um, Jeszcze zweryfikuję tę, tę osobę, która ma tu wybór. Jeżeli należycie do niej, to zobaczmy coś więcej na temat tego. Hmm. No rzeczywiście jest tu, słuchajcie, niektórzy z Was tutaj rzeczywiście pojawia się trzecia, tak, jest ta trzecia energia, no jest ten wybór. I, um, i to może by iść w te, w, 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 jakby scenariusze mogą być takie, że ten ktoś, kto powraca, przechodzi niesamowitą transformację i teraz chce zbudować coś konkretnego, tak, przynajmniej jest taka wizja. Um, A z drugiej strony wy jakby prze... to, że możecie mieć wybór, w niektórych z Was może wzbudzić przerażenie, co oznacza dla mnie, że jakby cały czas coś czujecie do tej osoby, która Was skrzywdziła i powraca i boicie się, że nadal możecie coś do niej poczuć, jak wróci, tak? Znaczy poczuć, no, że niektórzy w ogóle właśnie nie przestali czuć i boją się, że ta nowa miłość jakby nie będzie w stanie um, przebić tego, tak? Tutaj mam też dla niektórych z Was taką energię. E, no i w tym by można by było grzebać dalej i dalej, e, e, bo tutaj tu już mamy do czynienia no, z takim złożonym um, scenariuszem, ale ponieważ jest to czytanie ogólne, to nie chcę za bardzo wchodzić w te różne rozgałęzienia, bo nie chcę, żeby to czytanie stało się nieczytelne dla Was. Ale niektórzy mogą mieć w ogóle wybór, który polega na tym, że będziecie się bać jakby wskoczyć w tę nową miłość, która do Was idzie na początku. Na samym początku, dlatego że jak później zobaczycie, co ta osoba sobą reprezentuje, co, jaką, jaką macie connection, nie będziecie mieć już wątpliwości. Um, ja tym akcentem zakończę, dlatego że tak jak mówię, nie chcę, żeby to czytanie się stało zbyt zagmatwane. W każdym bądź razie idzie ktoś, kto posiada klucz do waszego serducha. E, I życzę Wam, słuchajcie, mnóstwo miłości, wszystkiego najlepszego. E, pozdrawiam serdecznie. Pa!